Okej. No to co, dzisiaj lecimy na Marsa.
Lecimy na Marsa z trzecią misją. Podejrzewam, że najtrudniejszą. Jeszcze nie wiem, jak wygląda czwarta, ale...
Ale wieża wygląda fala bossa.
<laughs>
<laughs> Bo akurat całkowicie przypadkowo nam się udało to ukończyć, nie?
No, dokładnie. Ale z tą misją będziemy mieć problemy i to wielkie. No.
Mhm.
We've got a lock on the source of the broadcast and have located what we believe to...
Nie ma taktyki, nie ma sposobu na to, nie wiem jak to.
We've got a lock on the source of the broadcast and have located what we believe to be
Dobra, spróbujemy.
Spróbujemy, no będziemy widzieć, co się dzieje.
Vlad's Martian fortress.
No. Czekaj.
Unfortunately, the only weapon we have that is capable of destroying it was blown to pieces in the crash and scattered throughout a nearby Martian village.
7, 6, 5, 4, 3. Ok, go.
No tak ci już pozwoliłem odliczyć do 3. Tak może trochę na szczęście. <laughs> Bo tak zazwyczaj od 7 do 3 liczysz, no to mówię, nie będę się już nic odzywał.
Mhm.
To będą dość długie filmiki.
Tak, tego nie idzie przewinąć. A właśnie, kurde, sensitywnie poprawiłem. A tu by się przydało, bo jak tymi wielkimi się mechami chodzi, to jest trochę tak wszystko wolniej, nie?
Secure the piece of the antenna so we can get it operational and take the fight to Vlad.
No ale dobra, no.
Dobra, to na początku to wiem, że wyjdą ze środka.
Mhm. Strategia taka jest, żeby zwyciężyć. Plan taki jest.
No ja mam dużo shotgunów.
O kurwa, oni tu dołem idą.
Dołem, dołem.
Ale na...
I druga strona dołem.
Mhm. Na pewniaka, żebym sobie...
Jak coś to tam zeskocz i zbierz skrap.
Psy, ale cyrki. A, troszeczkę.
Dobra, i
I co?
ja już tu zaczynam obstawiać opelotkę.
Please clear the target area.
Mhm.
I trzeba po prostu patrzeć, gdzie one są i tam będziemy się przesuwać. No zejdź już tam niżej trochę.
What is this, kurwa? Dziadostwo, no.
Tutaj to proponuję się tam na dole w tej alejce ustawić, to nam się ustawią prosto na nas.
It wasn't very kind of you to forcefully take over this village with your electrical monstrosities.
Bo w tej rundzie będą tylko te
Mhm.
monovision.
No ale... Ale na nie co jest najlepsze?
Nie ma na nich nic. Jedynie karabin maszynowy, ewentualnie jakieś działka, nawet te działka stacjonarne nie dają im rady.
Mhm.
These small explosive tubes travel in packs.
Tu i trochę w prawo się ustawimy i przylecą do nas.
Don't let them get close.
O. Chodź trochę w moją stronę, bo od twojej strony przylecą.
Czekaj, gdzie to jest?
Już z dołu lecą.
Kurwa, jak to się... Gdzie to jest?
Cofnij się jeszcze, cofnij się. Z dołu tu z morza gdzieś przylecą. Tak?
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest dziadostwo.
No kurwa, o co tu chodzi, no? Czy są totalnie nade mną?
To totalnie pod tobą w wodzie.
Dobra, ja już zaraz leżę. Ja już nie mam w ogóle ten. Ja już nie mam w ogóle paska zdrowia.
Dobra, to cię podniosę, a później postawię jakiegoś mechanika.
Not sure how much longer she can hold together.
Nie, zapomniałem się, że to kurwa wszystko leci do nas. Że to nie atakuje w ogóle punktu.
Tak, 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 właśnie dlatego chciałem się tam ustawić.
Watch out! You've got some aerial enemies now.
Beznadzieja, no dobra, no.
Latające.
Na środek poszło.
I'm smelling diesel. That's not a good sign.
Co to kurwa? Dobra, ja leżę już praktycznie.
Jeszcze tam podleciały pod ten pomarańczowy.
They're at our base.
Nie no, początek mam totalnie, totalnie spieprzony, bo nie mogę się odnaleźć na tej mapie teraz.
All right. That's the last of it.
W ogóle.
I think I've got a hydraulic leak.
Dobra, tu jeszcze coś jest. Jeszcze trochę ją zbieram może na tego.
Ale daj spokój, to jest druga fala i ja w ogóle mam milimetr tylko paska, no.
Those silos contain highly advanced distraction devices. Activate them to draw the tubes away from the defense target.
<laughs>
Zastanawiam się, czy go nie wyłączę, to jest bez sensu, no.
Dobra, idą na zielony tam, bo od góry całkowicie.
I'm smelling diesel. That's not a good sign.
No to ty napieprzasz tym, naparzasz, no.
No naparzam i teraz pójdzie druga strona już. Tam całkowicie z dołu.
No cóż jak...
Guns aren't ready yet.
Dobra, ja biegnę
Jeszcze to kurwa.
Hurry up and reload. Come on!
już biegnę na ten pomarańczowy. Bo już tam widzę, że idą.
Dobra, to ja tu jestem, ja tu ich ogarnę bez problemu, przecież to... Ludzie, no muszę coś robić, no.
Not sure how much longer she can hold together.
Przecież oni tu nie mogą przejść. Nie ma takiej w ogóle opcji.
Dobra, no brakuje, no brakło.
No co brakuje?
Na naprawiacza 5.
Roger.
Ale to jest bez sensu, no kurde, tyle straciłem w pierwszej rundzie. Ja nie wiedziałem, czy to w końcu leci, czy co.
Blitzer's charging you. Quick, take him out.
O, znowu, to kurwa.
Znowu będzie wychodzi.
Ale to jest po ziemi czy lata, bo zapomniałem, kurwa.
I think I've got a hydraulic leak.
Po ziemi, to jest wszystko po ziemi.
A, tam lecą te kurwa. Dobra.
Dobra, ja tymi psami się tu dalej.
Dobra, to ja już zostanę tu.
That was me. Sorry.
Nie no, to we dwóch to bez sensu.
Dobrze, dobrze, bo one przylecą wszystkie do nas. Tylko z drugiej strony przylecą. Teraz się odwróć i z morza wylatują, widzisz?
Yo, get your ass over here.
Kurwa, leżę.
Ah! Friendly!
Ja ich wcale w ogóle nie widzę.
Opelotka na środku. Tak? Widać, że cię wzięły nerwy.
Nice work, Marine.
Chodź tutaj do góry, uleczysz się.
Nie no.
A nie, ja mam taki już 120, dobra. <clears throat> Dobra, zostajesz tam, mówisz trochę.
No zostaję, bo muszę tu robotę zrobić, no.
I've spotted the enemy.
Dobra. Już lecą do ciebie.
Lecę, no. Kurwa, to czerwone to nie idzie trafić za chwilę.
Gotta wait for the reload.
Dobra, coś jeszcze idzie.
Jeszcze.
Wejdź w tą alejkę, tam musisz iść do końca, bo one się zatrzymają.
Aha, dobra.
Tą ścieżką.
Nie no, to bieganie to też jest przedupczone.
Bo one się tam będą zatrzymywać.
No, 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 no.
This is not good. Die, tube.
Dobra. I możesz wrócić.
Znaczy to jest, wiesz, o tyle fajnie, że możesz, no,
Order complete.
na skróty wejść.
Chodź tutaj, mam naprawiacza. Tak w miarę na środku.
Those silos contain highly advanced distraction devices.
Dobra, znowu tu pokazują, że jest te punkty.
Activate them to draw the tubes away from the defense
Teraz...
No, ja biegnę tam do góry i w następnej rundzie to go już odpalę i przeniesiemy się tam do góry.
targets.
No dobra, ale to pomóż ci tam, czy nie?
Nie, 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 nie.
Bo...
Patrz, co się dzieje.
No, opelotka tam jeszcze od ciebie będzie lecieć.
To opelotkę możesz zdjąć.
U mnie na razie spokój. Ale to ona do ciebie leci. Dobra, muszę trochę pomóc.
Tak, do opelotki tak, jeżeli przyleciała, to...
We're taking damage. Gotta wait for the reload.
Tak, bo wiesz co, faktycznie.
Hurry up and reload. Come on!
I chodź tam do góry idziemy. Ja już to uruchomię i wszystko będzie ten. Przylatywać tu do nas.
Tak?
No.
No to uruchamiaj. No.
Chyba że chcesz się iść tam leczyć, no ale dobra, to nie.
Nie, nie, nie chcę.
Watch out for Big Bertha.
To możesz już postawić opelotkę.
She can spawn new units on the battlefield.
Bo będą teraz kaktusiki. Nie mam pelotki.
Aha, no dobra.
No ale poczekaj, one będą szli... Aha.
Albo z mostu, albo tu od mojej strony. Od mojej strony.
Tak, gówno.
No tutaj jest zakręt, widzisz?
Drones aren't ready yet.
Kurde.
Widzę. Dobra, tego barana muszę załatwić, który wypuszcza te kulki. Nie gra to radyjko.
Hurry up and reload! Come on!
Nie gra jak najdłużej.
Dobra, to ja tutaj zdejmuję te kulki.
Dobra, gdzie coś jeszcze jest, powiedz mi. Bo ty jesteś góry, to widzisz.
Dobra, wchodzę z powrotem do góry. Nic nie widzę. Na dole wszystko jest.
Ale... Gdzie to jest, mówisz?
Kulki lecą z samego mostu. Od góry. Dobra, ogarnąłem, nie?
No to dobrze.
Kulki gdzieś są na dole jeszcze, dobra?
Okay. This looks like the time to set up our defenses.
Jak się trochę podleczysz, to wracaj tu do mnie.
Tak mówisz?
No, bo tu cały czas wszystko przyleci. Dopóki to gra.
A to jeszcze gra? Aha, bo ja tego nie słyszę.
Cały czas gra.
Here they come.
Ja tego nie słyszę.
To ty obstawisz most od góry. Z dołu idą tam z karate, ale dobra, one tu przyjdą.
Let me know if it doesn't get there.
To jeszcze cały czas gra?
Tak.
To ja nie słyszę tego, ty, to ja tam biegnę, bo ja nie wierzę, że one przyjdą.
Przyjdą. Przyjdą na stówę.
Kurwa, idą jakie głupie.
Ty tam je ogarniesz z dołu.
Mhm.
This is not good.
Bo ja tu już mam latających.
I to jeszcze gra? Cały czas?
Tak, cały czas gra. Jak przestanie grać, to ci powiem. Dobra, przestało grać. <laughs>
I co, latające są. Ciekawe, gdzie polecam. Aha, tutaj te dobra.
Guns aren't ready yet.
Nie oporotki postawiłem.
Dobra, muszę wrócić trochę tam bliżej.
Let's get a dampening generator down here, huh?
Muszę wrócić pod jakiś punkt.
Look up!
To ty już być przy tym pomarańczowym, ja już tam wracam.
Droppers are capable bombers.
Co się...
Walt Kroger idzie.
Aha.
A, tu latające.
O kurde. To się jeszcze na mnie będę wzięły. I kulki, to wszystko. Może mogą włączyć muzyczkę.
They're at our base.
Dobra, te kulki też tu mam.
Tutaj może mogą włączyć tą muzyczkę.
No to jak chcesz, to włącz.
No ja to nie ogarniam za Chiny. O i kulki lecą, dobra. Znaczy się te.
To włączaj też. Dobra, już wszystko leci do ciebie.
Mhm, niech leci.
Taking damage.
No tu trochę z góry będę.
Mhm. Ale i tak przypieprzyły, przyparzały w te.
No one wybuchają gdzie wybuchną chyba.
Do tego latającego, żeby strącić. To jest najlepsze, że wiesz, że my praktycznie mamy połowę ten i zaraz...
No.
Ty, ten wielki, nie?
No.
Jego nie wzrusza, że no, weź tą paczkę po nim. To nie wzrusza go, że gra muzyczka.
Wiem, zauważyłem. Dobra, zebrałem coś niecoś.
Here comes some resistors. Right over there.
Ja jeszcze stawiam już. Znowu te małe gnoje.
No to jest tak, że słuchaj to bulgotanie, ale nie widać, gdzie to doleci. A, od ciebie.
Ode mnie lecą. Dobra, ja tutaj sobie z nimi poradzę.
Poradzisz sobie z nimi?
No.
Dobra, bo ja mam... Aha!
Poleciały do ciebie.
Tak, bo jeszcze u mnie gra radyjko, wiesz?
Trochę je osłabiłem. A zacząłem strzelać, to się na mnie rzuciły.
Dobra, przestało grać.
I'm smelling diesel. That's
Przestało grać.
Dobra, zatrzymam ich tu już.
Mhm. No i co się dzieje?
Dobra, zamień się ze mną, może by się trochę naprawić, to?
No, praktycznie nie wiem, czy zdążę.
I think I've got a hydraulic leak.
Dobra, ja tam zejdę na dół.
Looks like there are more coming.
Postawię więcej opelotek jeszcze.
Copy that.
Do której my w ogóle tu doszli wtedy, nie pamiętasz? Jak to było?
To my chyba jeszcze jedną zrobiliśmy maksymalnie.
They call that one Artie for his heavy artillery cannon. But he's not as cute as he sounds.
Albo... Jest tylko Archie z dołu, ile po niego?
No to może ja pójdę, bo jest...
Dwóch idzie.
No to dobra, to ty wróć, wróć może. Ja...
Chodź, bo idą z kantusami. To i tak nie musi. Idź tam od góry.
Kurwa.
No, jeden już tu naparza. I jeszcze coś lata. Dobra, z jednego już mam. Te czerwone jeszcze naparzają.
Dobra, dobra, próbuję strącić.
Gotta wait for the reload.
Gdzie jest ten Archie? Tu jest.
No, na dole.
Dobra, dobra, dobra.
Guns aren't ready yet.
Dobra, mam boksa. Dobra, wraca się tam naprawiać, ja z powrotem wyjdę na ten.
A co, prawie jestem naprawiony.
Też tam podejdę. Bo wyrzucę jeszcze ten, opelotkę.
Ja też chcę wyrzucić się porządkę.
Please clear the target area.
Chociaż wiesz, tu nie ma co narzekać na brak miejsca, bo...
<laughs> Tutaj na pewno nie. Dobra, ja tam idę na ścieżkę.
Dobra, ja już... Ty idziesz do nich?
No.
Szkoda, kurwa, że mam wykorzystaność radyjka. Ty atakują to. Już.
Już, już, już.
Kurde, może ja mogłem.
Już ich nie ma.
Dobra. Ze środka pójdą. Ale to wiesz co, ogarnę. Ty patrz gdzie indziej, co się dzieje.
Aha.
Kurde, one poszły mi w czule zrobiły.
O kurde.
Nie, nie, dobra, ogarnę je.
Do góry idą.
Ale ogarnę je. Ogarnę, ogarnę.
Górą jeszcze idą. Dobra. Tak, zapieprzamy do samej góry, do samego końca.
Dobra, bo tak się złożyło, że i tak bym tu przyszedł. Także spoko.
Dobra.
Tu położę jeszcze tą.
No też rzucam wszędzie, gdzie tylko się da. Wracam trochę pod ten pomarańczowy.
Mhm.
Ze środka wylecą te szki. No, lecą już. Tutaj wylecą, gdzie stoję. Jeszcze coś tam będzie.
O, czekaj, jeszcze lecę. Poleciała w drugą stronę.
Kulki lecą ścieżką, ale one dobra, dolecą.
Aha, dobra, to ja wyjdę im na przykład. Ty idź z powrotem.
Dobra, bo one tu wylecą ścieżką.
Mhm.
Idę zobaczyć, gdzie jeszcze lecą. Aha, dobra, tu lecą ze środka.
Dobra, to ogarnąłem.
To ze środka lecą jeszcze kulki.
Kurde, to się nie wyjdzie.
Do ciebie lecą. Kurde, zniszczyłem naprawiacz.
Ach. Kurde, wszystko tu. To było trochę zjebane. Znaczy ja tam, wiesz, nie muszę się naprawiać, tylko że... Widziałem to właśnie, co się stało. No ale dobra tam.
Dobra. Dobra, resztę to się już będziemy może podnosić.
No i patrz, finałowo.
Finałowa.
No ale cóż.
Ja idę do góry, a ty patrz, co się tu dzieje.
No kurde, co się dzieje, no. Idę iść.
Chodź tutaj do mnie, chodź do mnie. Chyba, że idź.
Idę.
Chyba, że ktoś tam idzie.
Nie, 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 nie.
Bo jest Archie.
Dobra, już idę szybko.
Dobra, słuchaj, ty już stąd idź. Idź już stąd.
Trzeba go walnąć.
Dobra, ja go załatwię. Idź, wróć się i ten. Obserwuj, co tam dalej jest.
Z dołu będzie szedł. Dwóch idzie z dołu.
Dobra, jego już nie ma.
Z kantusami idą. I kulki lecą. W środek wejdą. Tak, kulki idą z kantusami. Dasz im tam radę?
Muszę najpierw Dobra.
Ja załatwię tego, co wypuszcza te kulki. Mam go tu w środku.
Dobra, ogarnę tu.
I latający jest. Dwa kantusy idą do środka. I kulki. Gdzieś jest jeszcze latający.
O. No jest.
Albo czerwone, nie wiem co to jest.
Dobra, jest latająca, się nim zajmuję. Kurde, ale miałem szansę.
Kurde, nie mogę tych czerwonych wykończyć.
<clears throat>
Dobra, wykończyłem. Ale nie wiem, gdzie się w ogóle znajduje.
Kręciłeś się pewnie.
No. Dobra, jeszcze rzucę pelotkę.
Czekaj, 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 pelotka.
I co, na razie jest tylko latający.
No, na pewno to nie jest koniec. Uwierz mi.
Na pewno nie.
Najgorszy jest zielony. Kurde, chodzisz tu.
Zielony to jest, no, pomarańczowy tam na dole. Tam, gdzie on poleciał z trzymaniu. Widzisz? Dobra, ale tu go może sięgniemy. Dostał. Complete.
Uff.
No, tego to się powiem, że szczerze nie spodziewałem.
Ja też nie.
Nie sądziłem, że ogarniemy te wszystkie kulki, spierdółki.
Mhm.
Dobra, ach, nie zdążyliśmy się ustawić do zdjęcia. <laughs>
Jednak daliśmy radę.
Daliśmy radę. No i fajnie, bo troszeczkę się posunęła znowu kampania do przodu.
No to teraz bossa mamy zrobionego, no.
No, ale myślę, że go... No zobaczymy, czy tam go nagramy. W każdym bądź razie mamy jeszcze jedną misję, którą musimy i tak zrobić.
Którą?
Jeszcze będzie jedna misja i dopiero jest fala bossa.
Aha!
No, jeszcze mamy jedną misję.
Jeszcze jedna jest. No tak.
Tak, mam nadzieję, że to była najtrudniejsza.
Ale znając życie, to ta, która nas czeka, będzie jeszcze trudniejsza. Ale dobra, to już będzie kiedy indziej. Kiedy indziej, na spokojnie. Jestem z nas dumny, że daliśmy radę.
No ci powiem, widzisz, no. Znowu początek był nie zajebiście. Niefajny, że tak powiem. Już saluty, honory.
<laughs> Honory normalnie. <laughs>
Nie, dali radę, dobra jest.
Jest okej.
Także jest okej. Dobra, ustaw się jakoś. Na tle naszych maszyn.
No, jest okej.
No i dobra. Jest okej, jest zajebiście naprawdę. Tam nie pokazuje może coś.
No nic specjalnego nie pokazujesz, no ale...
No nie, no ale to jest takiego gest, że jest okej, no. No dobra, no następny odcinek będzie.
Tak, no myślę, że tam kiedyś sobie jeszcze zagramy i coś się tam udało nagrać, nie?
Mhm. Dobra.
No dobra, kończymy.
Kończymy. No na razie.
No, na razie.